Siemaneczko, byczki, jestem w moim już pustym Lion Gymie, bo za niedługo się przeprowadzam, także Lion Gym przenoszę do Polski, ale nie o tym. Widziałem gdzieś na shotach, że Marcin Najman, Marcin, jak cię lubię, wiesz, że cię lubię, cię szanuję, ale czasami ty coś masz jakąś odklejkę. Mówiłeś, że jak mówiłeś do Piotrka Lizaka, że już raz Mirek podpuścił lwa do walki, to wiesz, że to nie jest prawda. Wiesz, jak było, wiesz, że pisałem do ciebie na Facebooku, ty się zgodziłeś na walkę, więc Mirek tu nie miał nic z tym wspólnego, więc czasami, Marcin, pierdolisz, także pierdolisz, a nie solisz, także czasami Marcin odkleja, wlatuje, także byku, lubię cię, szanuję, ale czasami to naprawdę odklejka na ostro wchodzi. Byku.